Dzisiaj na giełdzie trwa finał ogólnopolskiego konkursu na najlepsze młodzieżowe miniprzedsiębiorstwo, podczas którego trzydzieści miniprzedsiębiorstw wyłonionych przez komisję kwalifikacyjną spotka się i zmierzy się ze sobą w takiej biznesowej rywalizacji, która stanowi podsumowanie ich rocznej działalności w ramach programu Młodzieżowe Miniprzedsiębiorstwo.
Jest cena porównywalna, można znaleźć tańsze. OwnWallet zajmuje się produkcją wkładek do portfeli, systemem ochrony kart płatniczych przed kradzieżą danych. Myślę, że każdy z nas liczy na wygraną, my również, ale wszyscy nawzajem sobie kibicujemy i ten duch rywalizacji jest bardzo pozytywny, bardzo koleżeński.
Młodzieżowe Miniprzedsiębiorstwo jest najlepszym programem edukacyjnym, który aktywizuje młodzież do działania, jaki znam. Dlaczego? Ponieważ uczniowie zakładają własną firmę, prowadzą działalność produkcyjno-handlową i zarabiają na swojej działalności.
Tak naprawdę tej wiedzy wyniesionej z konkursu nie da się nauczyć w książkach. Tak? Książka jest wiedza, wiedza teoretyczna, natomiast w praktyce to zupełnie to inaczej działa.
Program był realizowany w dwustu szkołach ponadgimnazjalnych na terenie całej Polski. Uczestniczyło w nim ponad dwa tysiące osiemset uczniów, którzy założyli trzysta dwadzieścia dziewięć młodzieżowych miniprzedsiębiorstw.
Na co jury zwraca uwagę? Co to jest za produkt? Jaki jest pomysł na biznes? Jak on był realizowany? To jest ocena stoiska, ocena kontaktu z klientem. Przedtem odbywa się jeszcze prezentacja.
Dzień dobry. Dzień dobry. Która forma pozyskania klienta jest najbardziej efektywna?
Ogólnie klient nasz pan.
Z wielką sympatią spoglądam na dole na te przepiękne stoiska i wierzcie mi, moi drodzy, że absolutnie nie różnią się niczym od tych profesjonalnych.
Każde miniprzedsiębiorstwo ma trzy minuty na prezentację swojej działalności.
Zdobyliśmy nowe doświadczenia i umiejętności.
Zapragnęłyśmy zobaczyć uśmiech na twarzy klienta.
Możliwość zastosowania naszego produktu ogranicza jedynie Państwa wyobraźnię.
Teraz dzięki fanpage'owi na Facebooku mamy zamówienia z Krakowa czy z Warszawy. To daje stopę zwrotu aż sto dziewięćdziesiąt procent. Nasza grupa tworzy własnoręcznie ozdabiane torby ekologiczne i dzisiejszego dnia sprzedaliśmy praktycznie cały towar, z którym przyjechałyśmy. Jesteśmy bardzo podekscytowane, z napięciem czekamy na rozstrzygnięcie konkursu.
Przyjechaliśmy z Włocławka. Zajmujemy się produkcją zegarów z płyt winylowych. Napięcie i nerwy no, są naprawdę duże, ale mimo wszystko jesteśmy strasznie zadowoleni z tego, że dostaliśmy się do tej głównej trzydziestki i że naprawdę możemy wyciągnąć z tego y, doświadczenia bardzo cenną lekcję.
Poziom bardzo wysoki, muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony, że z roku na rok zarówno poziom samego konkursu, jak i poziom, który młodzież reprezentuje sobą i swoimi przedsiębiorstwami, jest coraz wyższy. Młodzież wie, co robi, wie, jak to robi, coraz lepiej są przygotowani.
To, co jest dla nas też bardzo ważne, to nie widać wielkiej różnicy między dużymi ośrodkami i mniejszymi. To oznacza, że nauczyciele robią fajną robotę.
Dziękuję. No, w wielkim świecie.
Jako juror z doświadczeniem mogę powiedzieć, że nie było stoiska, od którego chciałem po pięciu minutach odejść.
Grand Prix tegorocznego konkursu na najlepsze młodzieżowe miniprzedsiębiorstwo Produkcik dwa tysiące czternaście otrzymuje młodzieżowe miniprzedsiębiorstwo New Arts Tomaszów Mazowiecki.
Ogromnie cieszymy się, że udało nam się tyle osiągnąć. Kosztowało nas to wiele pracy i poświęcenia, ale udało się.